Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, witam was kolejnego dnia, kolejny odcinek Heroes 3 Shadow of Death. Moi drodzy, miałem troszeczkę przerwy, bo sobie porobiłem w sobotę, zrobiłem odcinki na sobotę i na niedzielę, więc miałem jeden dzień w zasadzie, nawet można powiedzieć prawie półtorej dnia, bo robiłem to rano, od kampanii. No i jedziemy, jedziemy. Gem, misja pierwsza, wieczysty spokój. Sporo problemów sprawiała nam ta misja na początek, niewątpliwie. Teraz mamy taki etap, że jakby to powiedzieć, jest tak chillowo dosyć, bo wiemy, gdzie się znajduje nasz oponent, a już zasmrodził nas. W każdym razie nasz oponent znajduje się tutaj, trzeba zejść do podziemi, musimy mieć odblokowaną tutaj niebieski namiot klucznika. No i będziemy mogli kontynuować naszą zabawę. Czy gdzieś ulepszyłem smoki? To jest tylko jeszcze kwestia. Bo o ile się nie mylę, komputer jest dosyć silny tutaj. No już jestem silniejszy od niego, ale jeszcze niedawno była sytuacja, że komputer był silniejszy ode mnie, więc myślę, że warto na to uważać. Teraz na razie możemy olać, tu jest odwiedzone. A tutaj popatrzyłem na Magildy? No się bawiłem w Magildy, to może by jeszcze tutaj pobawić się <clears throat> w Magildy, jeżeli już tak robimy. W gruncie rzeczy. Mamy tu kilka kopalenek, głównie zrobię je dla expów i paru surowców, bo mogę. Takie bitewki zawsze to jest dostarczenie kilku przyjemnych expików dla nas, więc jak najbardziej z tego skorzystamy. Mnóstwo żywiołków ziemi. Tak, poprowadźmy sobie te bitewki, to nie będą jakoś długie strasznie bitwy. Niemniej jednak myślę, że przydatne dosyć. Mam bardzo szybkiego bohatera, więc szybkie jednostki w armii mam, bo mam dwa przedmioty, które mogą poprawiać moją skuteczność, mój ruch, może na polu bitwy, o tak powiem. Mam pierścionek oraz mam naszyjniczek, więc jest jak najbardziej pozytywnie. No ty przeżyłeś. Niechaj tak będzie. 1600 expów, zobaczcie, to w sumie jak skrzynka jedna, nie? A więc chyba okej. Zróbmy tutaj trzeci magild, pierdolniczków ci brakuje. Nie ma problema, jak na moje. Możesz od razu w ciemno zrobić ich więcej. Będą na pewno potrzebne jeszcze jutro. Dobra, okej. No to lecimy. Siarka jakaś, bardzo dobrze, wiwerny. Tak, też pogonimy je. One nie są w stanie przejść całej mapy. No do centaura są w stanie dolecieć. Okej. Zróbmy tak zatem. Ty zabijesz chyba. I elf zabije po prostu. W ten sposób, zobaczcie. Koń, kurde, który przechodzi całą mapę. No po prostu coś genialnego, jeżeli chodzi o tą armię. Naprawdę mega, mega się jaram. Wskrzeszenie. Nie, że źle, ale... Nie. A, o, mogę was zaatakować, halo. To są klasyczne? Jednorogi klasyczne. A gdyby coś, to co za centaur, za Pegazy, nie? Znaczy za was ewentualnie. Może za was, nie. Wiesz, jak już jesteś, to zrób piątkę może. O, implozja. To już fajne już. Ej, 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 halo. Przyszedłeś tu po expy. Głupku, walcz w takich sytuacjach. No, z przyzwyczajenia po prostu klikam, przeklikuję zawsze te walki. Wleć tu.
Wleć tu. Pojedź tu. O, tu krasnolud dobije albo drzewiec, zobaczymy. A może ty. Drzewiec powinien sobie dać radę też tam. Dobra, i co jeszcze wyślijmy krasnoludka jednego. No otóż to. Ciubuch. Poszło i mamy parę surowców, więc jak najbardziej jest w porządku. Zbroja ognistej mocy. Aha, jeszcze ktoś mi pisał. Słusznie. Się sam zagapiłem, nawet nie zdawałem sobie sprawy, że mam tego stoickiego obserwatora, który jest totalnie niepotrzebny. Coś jeszcze jest interesującego? Nie wygląda na to. Nie mam żadnego artefaktu, który mi bardziej przeszkadza niż pomaga. Mam jeszcze jedno na piersi i na buty, jeżeli już o to chodzi. Tutaj możemy zdobyć jeszcze zbrojkę lepszą i tyle chyba. A tutaj możemy piątkę magii zbudować? Zróbmy. Żywiołak wody. Okej. Aha, ja chciałem ulepszyć smoki może w końcu w którymś z zamków, nie? Zróbmy tak samo tą bitewkę na szybkości. Myślę, że teraz mogę z Q. Otóż to. Tylko wrzućmy ten czar na początek, żeby była gwarancja, że zostanie to zrobione dobrze. To gdzie ja chcę smoki ulepszyć? Myślę, że w tamtym zamku, jeżeli już gdziekolwiek. Wolałbym tutaj, myślę, ten budynek do smoków ulepszonych. A stamtąd po prostu będziemy dowozili i tyle. Dwa budynki do smoków nie są potrzebne, tu mamy zbieracza do dowożenia, więc luźno. Tam możemy po prostu ulepszać. Diamentowe, jak najbardziej. Zaskoczyło. Super. Zbroja ognistej mocy. Mówię, ten odcinek, zobaczymy, jak mi się uda. Chciałbym zebrać troszeczkę wojska, pofrunąć w podziemia i jakoś bezboleśnie możliwie tą bitwę wygrać. Zastanawiam się, czy używać wojsk nekropolijnych. W gruncie rzeczy nic mnie bardzo nie wstrzymuje, żeby ich nie używać, więc tylko tak, pytanie, gdzie są jakie upgrade'y. Tu jest cała dół bez wampira. Tutaj też. Tu są ulepszone wampiry. Dziwnie to będzie wyglądało, dobra. Zróbmy tak, weź wojska stąd. Ulepsz tylko lisza. Ach, ty masz poulepszane tutaj. Ach, dobra. Wiecie co, na razie się nie chcę tym zajmować. Bo by trzeba po prostu poulepszać wszędzie to wojsko. No, to zagrajmy sami, wiecie? Jednak mimo wszystko śmianie śmianiem, ale to są hydry. Czyli, no, siódemka. Może nawet nie najszybsza siódemka, ale <clears throat> niemniej jednak siódemka. Myślę, że po prostu ich wymordujemy strzelcami. No tutaj nie ma co, ja bym 2-3 zabił maksymalnie. Może kogoś zimplodujemy po prostu. Jakoś tam deszczem meteorytu przywalimy czy coś. Zawsze mogę tego też użyć, nie? Ja się wiem, czy jest sens jakikolwiek używać czarów. Nie bardzo, jakbym miał precyzję jeszcze może. Nie mam precyzji, przynajmniej nie widzę. Ma wlazł.
A, waitować było. Ach, niemądrze. Dobra, teraz ty jesteś do zabicia akurat. O, przez ciebie na przykład. 910, bardzo przyzwoicie. Ty nie musisz wlatywać, ty też nie, ty też nie, ty też nie. Wait, defend. Dobra, ustrzel i dobijemy. Nawet nie musimy. Dobra, super, mamy kopalnię. Troszeczkę ekspów nam powpadało. Jaki poziom? 27. No tej 30 nie udało się jakoś zrobić łatwo. To grzejesz tutaj. Dobra, weźmy tę nekropolię, rozkminimy. Do szkieleciorów ulepsz budynek. Dobra, teraz tak, tutaj ulepsz was. Tutaj trzeba was jeszcze ulepszyć. Dobra, skończ turę. No dobra, to wracamy na swoje. Aha, jeszcze tędy przez czary przeskoczysz. Tutaj nigdy wojska nie zrobiłem jakoś sensownie. Niby mogłem, pewnie mogłem, <clears throat> ale nie zrobiłem tego. Czego brakuje? Pierdolniczków, jak zwykle. Zrób coś z tym, przyjacielu. Cieszę się. Szkielety? Dobra, tu mamy wszystko polepszone przynajmniej. Tu. Cały dół. Okej, tak samo, dobrze. Czyli możesz pojechać tam po armię. Pytanie, czy ja chcę to Clancy robić, bo Clancy ma w sumie poziom, nie? Poziom ma. Mógłbym Clancy to zrobić, ale pytanie, ja nie wiem, czy chcę go stracić sobie tak łatwo. Poza tym nie wiem, czy on mi przechodzi, czy nie. Tak do końca nie rozumiem. Dobra, mamy czary stąd, super. To gnaj na północ. Podjedź Clancy tutaj. Weź armię stąd. Super, pojedziesz jeszcze tutaj. Fajna ta armia nekropolina jest, nie mała. Dobra, już może nie wydawajmy tak hajsów, bo potrzebuję hajsy na właśnie. A moje armie. Hops. Grzej tam. A jak tutaj jest z upgrade'ami? Lisz. Tylko widzę, że mi ostał się z takich jednostek do ulepszenia. Żeby mieć cały dół. Dobra, zacznijmy od ulepszenia smoka. Zapomniałem o jednej rzeczy, już widzę, zdaję sobie tego sprawę. Zacznijmy od ciebie. I ty jedziesz w tamtą stronę. To ulepszenie smoków będzie nieco kosztowne. Dlatego gem na spokojnie. Zaczniemy tylko, że mamy smoka ulepszonego. Smoki z 18 ruchu, to jak prawie jak Feniksy, nie? I rób ile się da. Jeszcze będzie trzeba troszeczkę ulepszyć, ale to jutro powinny być hajsy na to. Ty jedziesz tutaj. Jeszcze nie będziesz rekrutował nic, więc po prostu staniesz sobie w zamku. Gem zaczeka z armią. Gretchin. Zapraszamy. Gem do środka, tylko wskocz. Gretchin is ready. Ok, ulepszmy was. Ok, patrzcie, wyszło naprawdę bezboleśnie. Jeśli chodzi o układ armii. Super. Jak na moje. No to jedziemy. Bez zbędnej zwłoki. Wojsko mamy. Wszystko, czego potrzebujemy, mamy. Zjedziesz tam jeszcze.
To jak już jesteśmy w tym temacie, to w gruncie rzeczy siódmy dzień, wiem, powinienem nie rekrutować, siódmego dnia powinienem rekrutować ósmego, ale szczerze mówiąc, a w dupie z tym, bo mogę. Nawet nie udało mi się wszystkiego zrobić. Dobra, kij w to. Jedziesz za tym. Wysłałbym mimo wszystko tego Clancy'ego do ataku jeszcze. A może po prostu zróbmy to gem. No i z plagi. No się wyjaśniło przynajmniej. Połowa jednostek w dół. Obecnych już. No i tam części, które mieliśmy, już nie możemy zrekrutować. Ciapaku. Dobra, to Clancy to zrobi w takim razie. Masz tutaj sporo wojska. Myślę, że spokojnie sobie poradzisz z tym odblokowaniem tych smoków. No, przynajmniej powinieneś. Tu się schowaj. I siedź na pupie. Skończmy turę. Jedź tu. Clancy, zapraszam z twoimi zombiackimi armiami. Przerzućmy ci tylko może tego w boczek. Obok jakiegoś hardego właśnie. Harpagana tutaj wrzucimy. Brzmi jak plan. Skończ turę. Szczęście niepotrzebne. Staniemy tu. Przejść nie mogę. Mamy Jowoja. Mamy Kasusium. No to jutro odblokujemy na spokojnie. Okej, jak uciekają, to nawet dobrze. Weź sobie expy. 18 smoków, moglibyśmy przyłączyć się. No, w sumie dlaczego by ich nie przyłączyć, nie? Tylko już teraz nie wiem, czy jest sens je przerzucać. Zapiszmy sobie grę i zaraz zobaczymy, czy mi się uda na luzie to pokonać. Jak nie, to dorzucimy te smoki i tyle. No to jakiś ciapak jest jeden. Więc do pojechania jak najbardziej. Przynajmniej szkieletów mu się pozbędziemy. Przeżył. Teraz tak, ty. No i ty. Dobrze. I jutro mamy walkę. Macie watachę koni. Będzie interesujące. Jest Isra. Kastuj mi jeszcze wizję. Interesujące. Save mamy, więc po prostu przeprowadźmy te dwie bitewki śmieszne. Nie rozumiem, po co był ten bohater, ale okej. Pewnie ma za dużo pieniędzy już. Jest i lord. Czy potrzebuję się jakoś przestawiać? Na mojej nie. Specjalnie nie muszę. Myślę tylko, że smok może stanąć tu. I ty możesz stanąć tak. Dobra. Zacznijmy od Maslowa na nich.
Dobra. No nie jest taki słaby. Kilka tych statystyk ma. O! O, skurwesyn. <laughs> Trzeba to blindować. A nie wiem, czy ja w ogóle mogę go blindować, nie? Trudne to się robi nagle. Nieumarłych chyba nie można zblindować, nie? No łup w niego, no co innego. Och. Co ten skurwol wyprawia? Ej, ale mnie pojedzie tutaj, <laughs> wiecie, że ja to przegram. Kurwa mać. Ale szatan. Co za szatan. Ej, ja to w ogóle przegram, zobaczmy to do końca. Ej, serio, to nie jest takie łatwe. To jak najbardziej jedziemy tam armią z Clancy. Ta ich kawaleria szatana jest przemocarna. No 100 kawalerzystów mają bądź co bądź, więc to też nie ma co żartować, nie? Oczywiście tu nie mogę tego przewinąć, bo tu mi się gra crashuje, jeżeli próbuję to przewinąć, ale spoko, fajnie, bo przynajmniej widzę, że będzie trudniej. Nie powiem, że nie jestem zadowolony. To już zapisywałem? Nie, na czym zapisywałem? Gem 2? Chyba Gem 2. Tak, to nie będzie takie proste wcale. Okej. No to brzmi interesująco. Zatem, Gretchin. O, tutaj to nie pobierzesz za dużo wojska. O, żeby nie powiedzieć, że w ogóle. Ty, przyjacielu, jedziesz tędy w takim razie. I teraz tak, ten zamek musi mieć ulepszenie. Dlatego i dlatego. Dobra. A ty, no to będziesz czekała. Co innego. Musisz zaczekać. Clancy musi przyjechać ze smokiem. To jest w ogóle obowiązkowe. Chyba że coś miłego trafimy jeszcze tutaj. Płaszcz mam, o zwiększenie długości zaklęć. Nie ma chyba sensu. Czy zwiększenie długości zaklęć mi coś pomoże? Myślę, że bardziej już to mi pomoże, jeżeli cokolwiek ma mi pomóc. Jedziesz tutaj. No wiem, kończysz turę. Ej, jest hardo. No, będzie go trzeba zluzować na początek Clancy, to w ogóle nie ulega jakiejkolwiek wątpliwości. Implozja też, to już mam, nie potrzebuję. Znaczy chyba tu byłaś, nie? Po czary, tak mi się wydaje. To nie powinnaś być. O, dobra, siódmy dzień. Teraz tak, ty, zacznijmy od ciebie. Bierz wojsko, grzej w tą stronę. Przywieziesz co możesz jeszcze do gem.
Clancy. Bierz wszystko. Oczywiście z wyłączeniem, nie wiem czego, zombiaków, tak? Bez zombiaków jadę. Okej, to bez zombiaków może być. No, tak będzie trzeba zrobić. Po prostu dobrze wyczekać te bitwy. Ty masz co? Masz haste. Masz też mistrz taktyki, masz też mistrza płatnerza, czego nie ma gem. No właśnie, tych obrażeń też było dużo, dużo więcej. I pewnie mieli mistrza ataku i tak dalej, nie? Więc będzie nieco ciężej, ale nie niemożliwie ciężej. Smoczą kryptę poproszę jeszcze tutaj. Więc Clancy pojedzie w pierwszym rzucie na atak, a w drugim rzucie oczywiście puścimy naszą gem, żeby tam dokończyła dzieła zniszczenia. Jedź tutaj. Ulepsz tego pana. I wlatuj. Ki. Bo żeby w ogóle gem nie atakować, atakować Clancy. Jeszcze tak dumam. Dobra, ten wariant też przećwiczę w razie co. Zobaczymy, jaki będzie korzystniejszy dla mnie wariant. Ty stoisz oczywiście. Tak, ty jedziesz tutaj. Ziomeczku. Weź armię. No masz 32 smoki, więc kurczę, może coś z tego będzie. Może. Jedziesz tu. Na pewno. Gem czeka. Szopowa pani nasza. Widziałem, że szopy wam się bardzo spodobały. No tak jak i mi. A jeszcze tylko jedno. Podrzuć mi tu smoka. Super. Wskocz tutaj i teraz tak, ulepsz was. Uch, 38 kafli dużo. No mamy w sumie jakkolwiek wyrównaną liczbę żołnierzy teraz. Możesz zaczekać chyba. Gret się niech podjedzie z armią. I jeszcze tak, teraz Clancy musi wziąć stąd wszystko, co może wziąć. Dobra, weź tak. Weź tak. Dobra, weźmy namiot, jak możesz. Czary masz. No, jedziemy na dwóch bohaterów w takim razie. Dobra, ty możesz obozować. Skończmy turę. Dobra, i teraz zróbmy zapis Gem 4 na przykład. I tak, Clancy wchodzisz pierwszy. Gem zaraz za nim. Clancy otwierasz. Tutaj. Gem. Tutaj. I tak. Skończ turę. Centaur przyrost. Dobra, mamy te dwie walki. Tą walkę możemy rozegrać gem. Będzie szybciej nieco. I bezpieczniej, tak swoją drogą. Leć tu. Podleć tu. Dobra. Czy coś musimy zrobić? Nie widzę sensu. Spal. Zabijesz.
No i zabij. Dobra, i teraz Clancy powinien wjechać pierwszy. Teraz co? Naszym priorytetem jest zrobić straty. I nic w sumie więcej. <clears throat> Ten liść nie zadziała za dobrze. Ten skurwol będzie mógł działać dobrze. Czyżbyś ich ulepszał? Nie, to jest ich ziemia, więc mam +1. Ja też mam sobie +1. To możesz wlecieć w moje zombiaki i w jakieś kilka mojego syfu. Stań tu. Okej. Grajmy z haste'em. Znowu ten skurwiały ruch. Morduj tego. Dobra, smok nie gra. Pieprzony. Nygus. Nie chcę zombiakiem ten kontratak zabrać. Bardzo dobrze. Teraz cała bateria w tego musi polecieć. Od dołu zaczynamy. Teraz wy. Z tej strony. Teraz ty. No troszkę ich zabiliśmy. Nie dużo, ale troszkę. Zabijmy Lisza, bo będziesz przeszkadzał nam tylko potem w grze. Jakoś trzeba mu przypieprzyć przez głupi ryj. Fortuna nic nie zadziała. Animator niewiele zrobi. Shield może, Bless. Ile może zadawać? No, rzuć tego Blessa. Zawsze to jest... Aha, nie działa, nie umarłych, zapomniałem. 80 obrażeń też nie ma sensu. Slow? Bo zdispelujmy go. Nie mogę go zdispelować? Chociaż go zeslowujmy. 7 do 23. Wlatujemy, pełna bateria w niego. Ty wlecisz mi teraz w Lisza. Spróbuj. Dobra. Przynajmniej po nim. Ej, może się to udać. Zobaczymy. Dobra. Znaczy, może niekoniecznie, ale spróbujemy. Jest na pewno większa szansa niż tą gem, która dostawała tak gigantyczne obrażenia. Idź tu. Ty zabierzesz kontratak na nim? No właśnie. Zostanie mu ten kosiarz zasrany jeszcze. Jakimś czarem. No to w odpowiedzi. Chociaż może się uda. Zobaczymy. Wlatuj. 9 do 9. O kurde, wyrównanie, co? Morduj. A i z boltem już bije. Dobra.
Chociaż jeden, nie? Ach, musiał mi oddać, nie? Mocnym. No to wygramy. Wygramy to w takim razie Clancy. Ja nie wiem, czy Gęby to jako bohaterka wygrała tą bitwę. Tu statystyki zawalczyły. Zdecydowanie miałem dużo lepsze statsy. To była moja przewaga główna. W kontekście mówiąc statsy, mam tutaj na myśli oczywiście no, że miałem atak i obronę. Płatnerza i atak. No ale niełatwa bitwa, bardzo niełatwa. Dobra, pokonaliśmy Lorda Fayetta, ale nie było to proste wcale. Gem 4, niech będzie. Okej, dobra, mamy dwie misje jeszcze w bonusie do wyboru. To został nam Jog i został nam Krakhak. Może Joga weźmy. Dwa cyklopy czy cztery roki? Cztery roki. Dwa cyklopy weźmy może. I zagrajmy Jogiem. Na pierwszy rzut oka widać tu działalność nekromanty. Chłopi zamieszkający tę ziemię zostali zamienieni wchodzący w włoki. Żaden z panów i możnowładców nie pofatygował się, by położyć kres tej bla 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 bla. Od kilku dni docierają do ciebie plotki o nekromantach nawiedzających ziemię Eratii, a ponieważ nie zajmujesz się akurat niczym specjalnie interesującym, postanawiasz sprawdzić, ile jest w tym ich prawdy. Zdaje się, że nekromanci z Daisy przesunęli do Eratii znaczącą część swych sił. Czując głęboką odrazę do nieumarłych oraz czarnej magii nekromantów, postanawiasz użyczyć w tej sprawie swych zdolności przywódczych i wygonić nekromantów z królestwa. Okej. Powiedz mi, przyjacielu, czy ty możesz jakkolwiek kastować? Masz magię ziemi, masz magię powietrza. Mistrza balistyki, mistrza... <laughs> No, chociaż atak jest. Powiedz, że już się nawróciłeś i już możesz puszczać czary. Że już nie jesteś głupim głupkiem, który nie może rzucić czaru. Zubin jest do wyboru. Ej, Zubin jest spoko, będzie artylerię, to zawsze dobry bohater w obronie. Rzuć tylko wojsko mu. Zawsze lubię taki manewr zrobić na starcie. O, odkrywanie to widzę, że masz. Okej, mamy taktykę, więc możemy podejść przez pół mapy. Nawet to zróbmy. Zobaczycie, jak to zrobimy. Z tą taktyką możemy to dokładnie tak zmontować, patrzcie. Że moi strzelcy to ich wytłuką na prostych strzałkach zaraz. <laughs> A nie, zaczekajmy. A ty musisz strzelać, dobra, niech będzie. O, niech to pies. Nie, to ja nie chcę wejść w twój zasięg. A tutaj wjedziesz ty? No, już dużo lepsze stacje mamy, więc nie powinno być aż tak źle. Nawet nie zabił mi jednego. Chyba jeden jeździec spadł mi. Tak. Ale to nie problem oczywiście dla nas. Zubin, wyjdź. Może jeszcze tutaj, przyjacielu. Zbierz jakiś hajs. Tutaj jakaś książeczka, jakaś klątwa. Dobra. A wiecie co, w sumie mamy tak 25 minut, tak myślę, że to jest ok. Może nie jakoś super, ale ok. Podejdź jeszcze tu. Jak na dzisiejszy odcinek. Więc co, widzimy się już jutro o tej samej porze. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy. A to jest kampania Yoga Heroes 3 Shadow of Death HD Mod. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.